Witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu Fundacji Carpe Diem. W zeszłym tygodniu zakończyliśmy muzyczne spotkania organizowane przez Fundację Jesienne Dni Muzyki Organowej i Kameralnej. W miesiącu listopadzie proponujemy zmianę klimatów. Tak jak zapowiadaliśmy w lipcu, rozpoczynamy drugą edycję antywirusowych autorskich spotkań w sieci. Będzie to 7 spotkań, które będą ze sobą niosły wiadomości o najnowszych, najciekawszych naszym zdaniem wydawnictwach książkowych obecnego sezonu. Spotkanie każde tradycyjnie poprowadzi redaktor Marek Zając z autorami poszczególnych pozycji. W najbliższy czwartek o godzinie 20, 5 listopada, ponowne spotkanie z fantastyczną dziewczyną Magdaleną Wolińską-Riedi, która napisała drugą książkę o tajemnicach Watykanu. Tym razem tytuł książki Zdarzyło się w Watykanie. Zapraszam Państwa na spotkanie ze słoneczną Italią, z radosną autorką i niezwykle profesjonalnym prowadzącym na długie, smutne wieczory. Myślę, że trochę słońca możemy sobie zafundować. Zapraszam Państwa.